Rok 2025 przyniósł ze sobą emocje, jakie rzadko można spotkać w polskiej kulturze muzycznej. Trasa koncertowa Lato z Radiem organizowana przez Telewizję Polską ma swoje stałe grono fanów, jednak w tym roku wzbudziła ona szczególnie intensywne reakcje, zarówno ze strony widzów, jak i krytyków. Szybko okazało się, że wydarzenia transmitowane na antenach telewizyjnych spotkały się z dużym zainteresowaniem, co potwierdzają zebrane dane oglądalności. Trasa rozpoczęła się 5 lipca i już od pierwszego koncertu w Elblągu przyciągnęła uwagę licznej widowni. Podczas tego eventu, który odbył się na żywo i został transmitowany na telewizyjnych antenach, przed ekranami zasiadło ponad milion osób, co jest imponującym wynikiem. Portal Wirtualne Media opublikował dane Nielsen Audience Measurement, które potwierdzają, że koncert w Elblągu cieszył się największą popularnością wśród wszystkich wydarzeń w ramach trasy. Warto zaznaczyć, że średnia oglądalność koncertów to 913 tysięcy widzów, co na pewno jest znaczącym sukcesem. Telewizja Polska zyskała w ten sposób pokaźny udział w rynku, przyciągając średnio 808 tysięcy widzów do programu emitowanego na TVP2, co stanowi 8,5% całkowitego udziału w rynku. Dodatkowo stacja TVP Polonia przyciąga do swojego programu nieco ponad 106 tysięcy widzów, co przekłada się na około 1% udziału. W najbliższy weekend, 26 lipca, koncerty przeniosą się do Giżycka, gdzie będzie można zobaczyć na żywo wielu popularnych wykonawców. Następne przystanki trasy obejmą Poddębice, Lublin, Mrozy, Bieruzał oraz Tarnów, a finał wydarzenia zaplanowano na 30 sierpnia w Grudziądzu. Na scenie wystąpią uznani artyści, tacy jak Doda, Dawid Kwiatkowski czy Roxie Węgiel, którzy z pewnością przyciągną tłumy. Nie można jednak pominąć, że trasa Lato z Radiem odbiła się szerokim echem również w mediach społecznościowych. Widzowie aktywnie komentowali wydarzenia, a w internecie pojawiło się wiele dyskusji na temat poszczególnych koncertów. Między innymi na temat występu Michała Szpaka, który otworzył trasę, wypowiadano się w skrajny sposób, od zachwytu po ciężką krytykę. Wydarzenie to stało się więc nie tylko musowym punktem w letnim kalendarzu muzycznym, ale także płaszczyzną do wymiany zdań, komentarzy i wrażeń w sieci. Połączenie sztuki i mediów sprawia, że trasa Lato z Radiem to przede wszystkim święto muzyki, które integruje różne pokolenia, łącząc ich w radosnym i wspólnym przeżywaniu ulubionych melodii. Aż do końca wakacji pozostaje, miejmy nadzieję, wiele emocji związanych z tym wyjątkowym wydarzeniem na polskiej scenie muzycznej.